Wieść o złotym pociągu ukrytym gdzieś w Wałbrzychu obeszła cały świat. Od kilku dni odwiedzają nas nie tylko media z Polski i świata, ale także turyści żądni na własne oczy zobaczyć miejsce, w którym rzekomo może znajdować się zaginiony skarb III Rzeszy. Z wielkim dystansem podchodzi do całej sprawy prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej, który mimo rekordowego zainteresowania miastem obawia się o bezpieczeństwo poszukiwaczy amatorów.
Główną rolę w tej chwili, tak się wydaje, wspierającą nas w tej całej sytuacji przejmuje Ministerstwo Obrony Narodowej, ponieważ poza wszystkim to trzeba dbać również o bezpieczeństwo.
Zdaniem generalnego konserwatora zabytków Piotra Żuchowskiego złoty pociąg na prawie 100% znajduje się w Wałbrzychu, jednak teren, na którym może być zlokalizowany, jest dosyć rozległy i znajduje się w pobliżu trasy kolejowej Wałbrzych-Świebodzice w rejonie pomiędzy 61 a 65 kilometrem tej drogi.
Za wcześnie cokolwiek wnioskować. Trzeba podchodzić tutaj z dużą, dużą taką rezerwą do tego znaleziska, bo takich doniesień już wcześniej było. Takie doniesienia się pojawiają, powtarzają od zakończenia II wojny światowej. Co prawda jest to pierwsze udokumentowane doniesienie złożone na piśmie. Wcześniejsze inne było słowne, ale już doniesienia w tej materii były i też wskazujące te miejsce.
Dziś w Urzędzie Wojewódzkim we Wrocławiu odbyła się konferencja prasowa, której głównym tematem było bezpieczeństwo w tym rejonie. Władze województwa oraz Wałbrzycha poinformowały o powołaniu sztabu kryzysowego, którego zadaniem będzie strzec miejsca, w którym pojawiają się nieproszeni goście.
W tej chwili zostało uzgodnione, że prezydent Wałbrzycha wystąpi do wojewody w piśmie o pomoc wojska. A wojewoda, jak tylko to pismo otrzyma, właśnie wystąpi do sztabu o skierowanie wojska do pomocy. Zabezpieczony jakiś większy obszar, 2,5 hektara bodajże. No i to na dzień dzisiejszy to wszystko.
Miejsce to jest patrolowane przez służbę kolei oraz wałbrzyską policję. W ciągu najbliższych dni teren będzie strzeżony także przez służby wojskowe, które będą zobligowane do zbadania wyznaczonego terenu georadarem. Wniosek w tej sprawie do ministra obrony narodowej jeszcze dziś ma wystosować prezydent Wałbrzycha. Od dziś obowiązuje także zakaz wejścia do lasu oraz na tory w tym rejonie. Przypomnijmy, że zaginiony w 1945 roku pancerny pociąg mógł zawierać nie tylko cenne kruszce, ale także niebezpieczny sprzęt wojskowy.